Przemytnicy robią wszystko, co w ich mocy, aby przemycić przez granicę swoje nielegalne towary. Każdego dnia pracownicy służby celnej na całym świecie znajdują dziwne i niesamowite przedmioty, które ludzie celowo lub przypadkiem chcą przetransportować z kraju do kraju. Takie rzeczy są często poukrywane w walizkach lub nawet przyczepione do ciała przemytników. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka najdziwniejszych i najbardziej absurdalnych przypadków tego, co ludzie chcieli przemycić na lotnisku przez granicę. Zapraszam do oglądania. Żona w walizce. Istnieje szansa, że kiedyś żartowaliście sobie z przyjaciółmi, którzy wybierali się w jakąś daleką lotniczą podróż do ciepłych krajów czy gdzieś indziej, że może zabiorą was ze sobą w walizce. I choć były to żarty, to historia zna przypadki, w których ktoś na serio chciał przemycić żywą osobę, która schowała się w torbie. W 2015 roku pewien Francuz został przyłapany na próbie przemycenia swojej rosyjskiej żony do Francji w dużej podróżnej walizce. Mężczyzna, który według pracowników lotniska miał około 60 lat, został zatrzymany przez Polską Straż Graniczną w miejscowości Teresol, niedaleko granicy z Białorusią. Kiedy strażnicy otworzyli walizkę, ku ich zaskoczeniu nie znaleźli tam pomiętych koszul i zwiniętych skarpetek. Znaleźli tam młodą kobietę po 30. Para została skazana na 3 lata więzienia za tę próbę uniknięcia kontroli granicznej. Jednak, co ciekawe, cała ta ich akcja była zupełnie niepotrzebna. Zgodnie z prawem imigracyjnym wszyscy obywatele spoza Unii Europejskiej mogą swobodnie odwiedzać Polskę, pod warunkiem, że udowodnią, że są w małżeństwie z obywatelem Unii. Gdyby ta kobieta zwyczajnie usiadła obok swojego męża w samolocie i nie próbowała wcisnąć się do luku bagażowego, to bez problemu przekroczyłaby granicę. Przemycanie rybki. Australijski naród bardzo poważnie podchodzi do kwestii bezpieczeństwa swoich granic. Jest nawet wiele programów telewizyjnych na ten temat. Ludzie na przestrzeni lat zostali przyłapani na próbach przemycenia wszelkiego rodzaju dziwacznych towarów. Jednak być może żaden incydent nie był tak kłopotliwy jak ten dotyczący Sharon Naismith w 2005 roku. Kobieta przybyła do Melbourne z Singapuru. Podczas rutynowej kontroli celnej funkcjonariusze Straży Granicznej twierdzili, że słyszeli pluskający dźwięk dochodzący z okolic jej bioder. Ich podejrzenia okazały się zasadne, gdyż znaleźli na niej szyty na zamówienie fartuch zawiązany wokół jej talii. W kieszeniach fartucha było aż 51 tropikalnych ryb rozłożonych w licznych plastikowych torebkach z wodą o łącznej wartości ponad 30 tysięcy dolarów.
Wszystkie rybki wciąż żyły i pływały. Jedną z tych ryb była zagrożona wyginięciem azjatycka ariuana, którą można importować tylko za zezwoleniem. Oczywiście Sharon takiego nie miała. Przyznała się do 3 przestępstw na podstawie ustawy o ochronie środowiska i ochronie różnorodności biologicznej. A według NBC groziła jej grzywna w wysokości do 83 tysięcy amerykańskich dolarów. W dodatku mogła pójść do więzienia na 10 lat. Dziwne czekoladki. Ta historia miała miejsce w 2019 roku na wyjątkowo ruchliwym lotnisku w Berlinie, gdzie 69-letni mężczyzna właśnie przyleciał z Kairu. Próbował on przemycić coś niezwykłego w dość oryginalny sposób. Zamierzał opuścić strefę bezpieczeństwa, nie deklarując żadnego wyjątkowego ładunku. Jego plan jednak został udaremniony, gdy Straż Graniczna postanowiła sprawdzić jego bagaż. W torbach odkryli coś, co wyglądało na paczkę wypieków. Chociaż jak widać nie wyglądało to jak jakieś znane wszystkim ciasto. Kiedy pracownicy pytali o zawartość torby, przemytnik twierdził, że były to wyjątkowo udekorowane czekoladki. Gdy tylko otworzyli pudełko, zdali sobie jednak sprawę, że to wszystko jedna wielka ściema. To nie były czekoladki, a żywe żółwie marokańskie. Ponieważ są one chronione przez międzynarodową ustawę o zagrożonych gatunkach handlowych, zwaną Konwencją Waszyngtońską, zostały one skonfiskowane i umieszczone pod opieką lekarza weterynarii granicznej. Łamanie przepisów o ochronie gatunków podlega karze grzywny w wysokości do 50 tysięcy euro i można pójść za to na 5 lat do więzienia. Ciasteczkowy przemyt. Z jakiegoś powodu funkcjonariusze celni wielokrotnie spotykają się z sytuacją, kiedy to ciasta są używane jako przykrywka. W kwietniu 2015 roku pewien Włoch na granicy niemieckiej wzbudził wiele podejrzeń, kiedy próbował przemycić świąteczny tort wypełniony po brzegi nielegalną gotówką. Zastanawiacie się może, dlaczego ktoś miałby przewozić bożonarodzeniowe ciasto w środku kwietnia? Z pewnością do czasu świąt byłoby nieświeże i spleśniałe. Cóż, dokładnie to samo pytanie zadali sobie funkcjonariusze graniczni. Zapieczony w świątecznym poczęstunku towar miał wartość 250 tysięcy euro. Były też inne podobne przypadki. Gotówka została także znaleziona kiedyś w wydrążonych croissantach. Niemieckim pracownikom celnym udało się udaremnić tę znacznie większą operację prania pieniędzy po znalezieniu wielu euro wepchanych do tych bułeczek. Tymczasem na lotnisku w Delhi w Indiach na początku 2020 roku znaleziono równowartość 60 tysięcy amerykańskich dolarów zapakowanych w poszczególne orzeszki ziemne. To się dopiero nazywa pomysłowość.
Nielegalne mięso. Widzieliśmy już wiele przykładów kontrabandy, w której stosowano jedzenie jako przykrywkę dla przemytu. Ale co jeśli samo jedzenie nie jest legalne? W listopadzie 2019 roku amerykańscy celnicy i ochrona granic przeszukali ciężarówkę Chevroleta i dokonali dość nieoczekiwanego odkrycia. Część znalezionego tam mięsa została skonfiskowana w El Paso w Teksasie. Przejęto potężne 70 kg delikatesowego mięsa. Nie wszystkie mięsa mają zakaz przewożenia do Ameryki, ale te ze względu na wysoką zawartość wieprzowiny są surowo zakazane. Tak stanowi amerykańskie prawo. Kiedy celnicy pytali przemytnika o to, co wiezie w swoim samochodzie, ten powiedział im, że są to mrożone bułki z szynką z indyka. Prawda okazała się zupełnie inna. Ekstrawagancki scyzoryk. Wszyscy wiemy, że przewożenie broni w samolotach jest surowo zabronione. Wszystkie ostre przedmioty schowane w torbie podręcznej są postrzegane jako potencjalne zagrożenie. Nawet jeśli dla podróżnika są niczym więcej jak tylko elementem dekoracyjnym. To spiczaste, dziwne coś zostało skonfiskowane przez służbę celną na międzynarodowym lotnisku Hartsfield-Jackson, Atlanta. Gadżet ten posiadał ostre ostrze i został zaprojektowany jako swoisty pazur, który idealnie pasował do palców jego użytkownika. Został zidentyfikowany przez urządzenia rentgenowskie i oczywiście został szybko skonfiskowany. Kiedy służba celna opublikowała zdjęcie tego przedmiotu, napisała: Jesteśmy prawie pewni, że to nie był zwykły otwieracz do listów. Być może to zaostrzony pazur smoka. Cokolwiek to jest, powinno być zapakowane w bagaż rejestrowany, a nie zabierany do samolotu. Przemycenie całego samolotu. Często spotyka się niewielkie rzeczy pochowane gdzieś w torbie czy w tajnych zakamarkach walizek, które ludzie chcą przemycić. Są jednak pewne rzeczy zatrzymane na granicy, które swoimi rozmiarami są znacznie większe. Przykładowo są tak wielkie jak cały samolot. Ten mały samolot śmigłowy wylądował na lotnisku w Ontario w Kanadzie 12 października 2016 roku. Podczas rutynowej kontroli Straży Granicznej pilot twierdził, że kupił ten samolot w Kanadzie. To jednak okazało się okrutnym kłamstwem. Służbom celnym nie zajęło długo znalezienia na pokładzie dokumentacji potwierdzającej, że mężczyzna kupił maszynę w Stanach Zjednoczonych za 110 tysięcy dolarów. Mężczyzna pochodzący z Woodstock w Ontario został oskarżony na podstawie ustawy celnej o niezgłoszenie, a także o próbę uniknięcia zapłaty podatków. Jak widać, oszustwa podatkowe nie popłacają.
Kameleon na głowie. Cofając się do roku 2002, możemy usłyszeć historię o pewnej Brytyjce, która wówczas miała zaledwie 17 lat. Została ona złapana na lotnisku w Manchesterze z bardzo osobliwym zwierzakiem siedzącym na jej głowie. Kilku innych pasażerów krążyło wokół dziewczyny po tym, jak zorientowali się, że ma kameleona, który śpi na jej chustce na głowie. Robili jej zdjęcia i bardzo się tym ekscytowali. Tłum się powiększał, a Straż Graniczna nie miała pojęcia dlaczego. Po odkryciu zwierzaka, który płynnie wtapiał się w jej kolorową chustę, celnicy rozmawiali z ekspertami od gadów i doszli do wniosku, że jest to zagrożony gatunek. Dziewczyna musiała oddać im swojego kameleona. Oczywiście wszyscy wiemy, że zwierzęta te słyną ze swojego kamuflażu i zmiany koloru skóry. To tłumaczy, dlaczego tak łatwo udało mu się oszukać ochronę lotniska i dlaczego tak długo zajęło pracownikom zauważenie tego zwierzaka. Co ciekawe, dziewczyna nie próbowała przemycać niczego nielegalnego. Po prostu trzymała swojego zwierzaka na głowie i nie widziała w tym nic dziwnego. Mały tygrys. Kiedy Luis Eduardo Valencia spacerował ulicami Tijuany w 2018 roku, jego uwagę przykuł śliczny tygrys prowadzony na smyczy. Mężczyzna uznał, że chce go zabrać dla siebie i próbował sprowadzić go do Stanów Zjednoczonych. Kiedy został zatrzymany, twierdził, że jest zwykłym, naiwnym osiemnastolatkiem, który nie był świadomy amerykańskich przepisów dotyczących importu i eksportu dzikiej zwierzyny i że po prostu chciał zabrać do domu uroczego kota z dżungli i wychować go jako zwierzę domowe. Podczas dochodzenia jego rozmowy telefoniczne i SMS-y mówiły co innego. Dowody na jego telefonie wskazywały, że mężczyzna znacznie bardziej pasował na członka przemytniczej organizacji niż naiwnego młodego mężczyznę, który popełnił głupi błąd. W jednej z wiadomości pojawił się swojego rodzaju cennik, w którym było napisane, że jaguar idzie za 8 tysięcy, pantery też, a lwy za 5 tysięcy. W konsekwencji Valencia został skazany na 6 miesięcy więzienia za przemyt sześciotygodniowego tygrysa bengalskiego. Na tym kończymy ten odcinek. Co sądzicie o pomysłach tych ludzi? Czy zdarzyło się Wam popełnić jakąś wpadkę przy odprawie na lotnisku? Tak, że musieliście się tłumaczyć? Pochwalcie się swoimi historiami w komentarzu. To wszystko na dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!